Witam Was bardzo serdecznie po długiej przerwie w odcinkach dziś, właściwie kiedyś obiecałem Wam, że nagram Wam odcinek na temat tego, co, czego się uczę, jak mi się tam, jak mi tam jest i tak dalej. No i do tego odcinka postanowiłem zaprosić również Gabrysię, która ze mną uczęszcza na ten kierunek. Witam Cię, Gabrysia.
Dzień dobry.
Pogoda ku temu sprzyja. Jesteśmy w parku w Skołyszynie. Korzystamy z ostatnich uroków lata, właściwie już w sumie kalendarzowej jesieni dzisiaj.
No tak, jesień.
No i chcieliśmy opowiedzieć Wam o swoich odczuciach, ponieważ jesteśmy po pierwszym roku na tym kierunku i postanowiliśmy, że każdy z nas tutaj wypowie się na, ze swojej perspektywy na temat kierunku właśnie tego, jakim jest kierunek technika elektroradiologa w szkole policealnej. Pierwszym naszym tematem, który będziemy tutaj mieć, to jest właśnie nasza ogólna opinia, więc zacznę może ja. Po roku moja opinia jest taka, pierwszy, w ogóle pierwszy rok, czyli pierwsze dwa semestry, to był chyba najcięższy z lat jakiejkolwiek mojej nauki, czy w technikum, czy w podstawówce, w gimnazjum. Nawet w technikum nie miałem aż takiego poziomu nauki, tyle takiego natłoku, takiego, że tak powiem, gonienia i takiej, takiego sprężania się, że trzeba, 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 jak właśnie tutaj. Może z jednej strony to było dobre, bo też dużo się dowiedziałem, co prawda ja przechodząc na ten kierunek nie byłem też taką, jakby powiedzieć, zerową wiedzą w temacie, bo jak oglądacie moje odcinki, wiecie, że tematy medyczne to są, to jest mój konik, że tak powiem, i też osobiste doświadczenia, ale idąc tu dowiedziałem się również dużo nowych rzeczy, więc jakby może mi ten rok było łatwiej przetrwać właśnie z tego względu, że jakby miałem z tym styczność już wcześniej. Miałem już to doświadczenie jakieś minimalne z tym wcześniej, na własnym przykładzie oraz z własnych zainteresowań. I powiem wam tak, że teraz, teraz ten rok, który zaczęliśmy, jest dużo, już dużo lżejszy w porównaniu do tego pierwszego. Łatwo nie było, jakoś temu podołałem, chociażby z tego powodu, że chcę, że chcę później wykonywać ten zawód w przyszłości. Na jakim stanowisku to na razie nie będę mówił. Kto mnie zna, ten wie, kto mnie nie zna, no to się kiedyś, kiedyś na pewno o tym dowiem, ale na razie chcę skończyć ten kierunek, chcę go, chcę go zdać, chcę mieć te uprawnienia. Teraz w ogóle weszły jeszcze takie rzeczy, że musimy się później rejestrować. Coś takiego jak lekarze rejestrują się w Naczelnej, Naczelnej Izbie Lekarskiej, a my rejestrujemy się w Naczelnej Izbie Zawodów Medycznych i dostajemy taki swój też własny I D, jakby takie prawo wykonywania zawodu, coś w rodzaju lekarzy, więc do tego to dojdziemy jeszcze, jeszcze półtora roku przed nami.
Więc zobaczymy, ale moja perspektywa jest taka. Chcę to skończyć, chcę to robić yy, i staram się być dobrej myśli. Yy, na tym pierwszym roku to miałem różnie. Zaczęło się super, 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 super i później nagle takie typowe zderzenie z dużą ilością materiału, z dużą ilością tego wszystkiego i zaczęło mnie to trochę, zacząłem się gubić, zacząłem już nie nadążać za pewnymi rzeczami, ale jakoś, jakoś się sprężyłem i poszedłem za tym i skończyłem ten pierwszy rok. I z tego jestem zadowolony.
No i no to mówiąc tak, że tak powiem, moim jakby okiem, bardzo, pierwszy rok to był bardzo dla mnie trudny rok, dlatego że skończyłam technikum, gdzie w czwartej klasie też miałam bardzo dużo materiału, bo to była klasa maturalna i po prostu też bardzo jakby ta nauka strasznie mnie tak przytłoczyła. No i przyszłam na pierwszy rok do nowej w ogóle szkoły, właściwie z nowymi osobami, znałam tylko Tomasza tak naprawdę. No i no to się tak nie bałam już, no ale nowe osoby, okazuje się, że dużo osób było właśnie starszych też od nas i to było takie właśnie nie tak jak zawsze, co byłam w technikum czy gdzieś, że miałam akurat tak, że każdy z każdym, no ale później się tak zaprzyjaźniliśmy, że po prostu zaczęliśmy sobie mówić na ty, bo ja tak naprawdę nie wiedziałam, komu mówić pani, a komu mówić na ty. No i przyszła właśnie ta pierwsza lekcja tych takich naszych zawodowych i było bardzo ciężko, dlatego że były takie materiały, których w ogóle ja nie miałam w nich styczności tak naprawdę, bo ja byłam na takim kierunku, gdzie miałam styczność z chemią, właściwie z takimi rzeczami laboratory- laboratoryjnymi, a nie takimi, które po prostu medyczne. W ogóle ja się tym nie interesowałam, ani w ogóle jakoś, no nie szłam w ogóle w tym kierunku, a dlatego tam poszłam, że nie wiedziałam, co mam zrobić ze sobą po technikum. No i stwierdziłam, że spróbuję, zobaczymy jak to będzie. No i po prostu no, bardzo ciężko, bo dużo materiału. Trzeba się naprawdę przykładać do tego, żeby się nauczyć, bo mieliśmy e, taką panią, która po prostu no, nie dawała nam fory i to może dlatego e, lepiej po prostu było, że po prostu teraz e, wchodząc w ten kolejny rok, ja po prostu już się nie boję, że nie mam tam jakiejś niewiedzy, że nie boję się, że a nie znam jakiegoś po prostu no, jakiegoś terminu, gdzie pierwsze zderzenie z tymi terminami, ja w ogóle byłam przerażona, bo nie wiedziałam, co, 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 co wszystko znaczy. Tak samo mieliśmy w ogóle naukę o, o takich terminach, że ja w ogóle to po prostu byłam zdziwiona, że takie słowo istnieje. Ale tak szczerze udało mi się, że weszłam w kolejny rok i bardzo się z tego cieszę, dlatego że zaczął mi się podobać ten zawód, a kiedy przyszły problemy, zdarzyła się jedna niechęć, ale stwierdziłam, że jak już tyle przeszłam, to już żebym dalej to po prostu pociągnęła za sobą. No i tak naprawdę no to Akurat fajnie, że po prostu y, przeszłam do drugiego roku i się z tego bardzo po prostu cieszę. No to zacznijmy mówić pewnie o drugiej kwestii, nie?
Tak jest.
No to tutaj drugą kwestią było, dla kogo jest ten zawód. Więc to jest zawód moim zdaniem jest dla tych osób, które yy, no, lubią się uczyć, bo jak są osoby, które a dobra, przejdę se z roku na rok, to se tam mam, wiecie, gdzieś mam to po prostu, że se przejdę o byle na dwa i wystarczy, to no nie da się, bo chcący w tym pracować, to niestety nie możecie byle na dwa, dlatego że to jest styczność z pacjentem, z żywym człowiekiem. Nie jest na przykład y, y, siedzenie, nie wiem, w jakimś przemyśle, że siedzisz i jesteś na, na taśmie produkcyjnej, która po prostu y, no, prze, przerzucasz sobie jakieś, nie wiem, świeczki, nie świeczki, albo jakieś leki, albo coś takiego. A tu jest kontakt z żywą osobą, która po prostu tak samo y, oddycha jak ty, czuje jak ty i może wyrażać opinię jak ty. Więc po prostu trzeba uważać dlatego, żeby ktoś po prostu wam nie zarzucił niekompetencji. Także dlatego no, myślę, że tu powinny być osoby, które są naprawdę zdeterminowane, żeby zdać ten zawód. A co o tym myślisz?
No ja się też oczywiście zgadzam z tym wszystkim. Ja myślę, że jest, nie jest to zawód dla ludzi, którzy nie mają w sobie za grosz empatii, wszystko mają, wszystko i wszystkich mają gdzieś. To nie tędy droga, tak się nie da. Tu jest kontakt z pacjentem i pacjent musi czuć się przy tobie dobrze. On wchodząc do gabinetu, jakie ty zrobisz na nim pierwsze wrażenie, tak on cię zapamięta. Były kiedyś takie cytat, pamiętasz na tym, na jednej z prezentacji? Mogą zapomnieć, kim jesteś, co im zrobiłeś, ale nigdy nie zapomną tego, jak się przy tobie czuli. I właśnie to jest to, że to pierwsze wrażenie, kiedy pacjent przychodzi, bo tam nie przychodzą ludzie w pełni zdrowi, tam ludzie przychodzą z różnymi chorobami, mniejszymi, większymi, ludzie, którzy mogą do nas z gębą skakać, ale oni nie skaczą nieraz z gębą dlatego, że, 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 tak so, że tak chcą, tylko dlatego, że są chorzy i oni nie zdają sobie
Zdrowi. Że się źle czują po prostu.
tak i oni w ten sposób odreagowują te emocje, więc, więc trzeba też umieć się zachować w takiej kwestii, choć nie jest czasem łatwo.
Na kimś.
Więc na pewno ten zawód nie jest dla osoby, która, która nie ma w sobie za grosz tej empatii.
I nie masz szacunku do drugiego człowieka. Dopóki, jeżeli masz szacunek do siebie, to będziesz miał i do drugiej osoby. Tutaj od tego powinniśmy zacząć tak naprawdę.
No, no właśnie, właśnie. Kolejna też sprawa tego jest na przykład w radiologii zabiegowej, że tam mamy styczność już z, z zabiegami, mamy krew, różne, różne tam wydzieliny i tak dalej, bo możemy uczestniczyć również przy operacjach na przykład ortopedycznych. No i to też nie będą tam sprawdzać osoby, które na widok krwi na przykład mdle, zemdleją.
Zemdleją.
Kurde, mucha się <laughs> nic nie czepia. <laughs> Które na...
Albo się rozpłaczą i uciekną, bo też tak może być.
albo będą żygać.
Też. Może to no wymiotować, no. No.
No, więc po prostu każdy musi sam indywidualnie, może sobie przyjść na ten kierunek, może go tam parę tygodni na przykład pochodzić i sobie sam oceni, czy jest to w stanie dla niego, czy nie, ale jednak warto się gdzieś troszeczkę z marszu zastanowić, czy ja podołam, ale spróbować. Oczywiście, zachęcam do próbowania. Przychodźcie na taki kierunek, bo jednak to jest kierunek, na który rzadko ludzie, ludzi, na który jest mało chętnych, więc przychodźcie, próbujcie.
Czyli odpowiedzialność za siebie i za drugiego człowieka. Też trochę wspomnieliśmy, ale tak naprawdę wchodzi do nas pacjent, no i tak naprawdę jest nasz, jak to nam kiedyś nauczycielka powiedziała, no to jest nasz, no ale w takim sensie, że my musimy się dobrze bardzo nim zająć i tak naprawdę zaopiekować się nim, że nic nie może się mu stać, bo bardziej niż jest, bo tak naprawdę my mamy to zdiagnozować, co się stało, znaczy zdiagnozować, yy, zrobić zdjęcie albo wykonać tomograf, coś takiego, no i wysyłać po prostu do, do lekarza. I tak naprawdę póki ten pacjent nie wyjdzie od nas z gabinetu, no to nic mu się nie może stać, bo tak naprawdę my jesteśmy za niego odpowiedzialni. I gdyby coś się stało, to po prostu no mo- możemy za to ponieść bardzo taką no, karę, że nawet więzienie może być, więc nawet no, to tak trzeba po prostu uważać tak naprawdę. I, i jeżeli ktoś jest taki, że ma obawy, no to najlepiej na to nie iść po prostu. Albo jak sobie już spróbuje i te obawy znikną, no to wtedy no to po prostu myślę, że, że już to dalej pociągnąć, bo tak naprawdę mało jest takich osób, które się decydują na ten zawód i no naprawdę no jest y, mało elektroradiologów tak naprawdę. Tak na, najwięcej no to jest magistrów, no ale tak jak technika elektroradiologów to jest bardzo mało. Potrzebu- wszędzie potrzebują, a nikt się nie chce w ogóle na to z- zgodzić, żeby się uczyć w tym po prostu. Nie wiem, mówisz za to odpowiedzialność, czy... Dobra. Nie.
No, w ogóle magist-, w ogóle magistrzy teraz, bo teraz weszły, weszły nowe zarobki i tak dalej, więc często jest tak, że magistrzy teraz rezygnują ze studiów i wolą zrobić taki kier-, taki kierunek jak my, a uprawnienia są praktycznie te same, kwestia tytułu i pienie-, no, ale pieniądze to teraz już magistrzy i, i technicy to już teraz bardzo podobnie zarabiają, więc ludzie, z tego co słyszałem, rezygnują ze studiów na poczet właśnie krótszej nauki, a praktycznie tego, tego samego.
Pieniędzy też. Tak samo. No. Nie.
O, no właśnie.
Bo tak naprawdę no, są osoby, które idąc na ten kierunek, to sobie myślą, a co tam promieniowanie. Tak samo pacjenci też czasami y, chcą nie wiadomo ile R T G wykonać, żeby wiele tych R T G wykonywać, a to wcale to nie jest takie proste, bo tak naprawdę promieniowanie jest i będzie, tylko że wiadomo, że jest może w tych nowszych aparatach może jest zmniejszone, ale to i tak nie, nie daje nam poczucia bezpieczeństwa, że o, my polecimy z, z jednego R T G klatki piersiowej, to znowu na, na stopę, to znowu na nadgarstek i, i to nie można tak <laughs> robić. Tak. Więc no, tak jak mówię, że jakby ktoś chciał sobie robić, bo jest zdrowy, ale a dobra, słyszał, że to, że to sobie sprawdzić, tamto sobie sprawdzić, to no moim zdaniem lepiej tak nie róbcie, no bo to, to nie jest bezpieczne, mimo że mam, mają te nowe aparaty i że twierdzą, że jest w stu procentach bezpieczne, no ale no jeden producent może dać stuprocentową pewność, a drugi już nie i to też zależy przy serwisach, też wychodzi wszystko tak naprawdę, a, a taki człowiek y, tak naprawdę, który nie pracuje w tym zawodzie, a przychodzi jako pacjent, to nie wie tego tak naprawdę, chociaż są ludzie podobno, y, nasza nauczycielka się spotkała, że nawet się zapytał, ile dostał promieniowania i tak dalej, ile dostał dawki tak naprawdę. I czy może robić więcej, czy, czy nie może. Są też, co się pytają tak naprawdę, a są inni, no, co, co idą i co mi się tam stanie. No to tak nie, nie rób.
Chodzi o to, o to, że można robić zdjęcia tylko w określonym czasie. Powiedzmy, jeżeli nawet chcemy robić zdjęcia jakieś kontrolne, że jest termin, a no, no właśnie, tylko nie powiedziałaś, no, no, no właśnie, no tutaj by teraz widzowie mówili, kurde, co za...
No to mi o to chodziło właśnie, o ten czas. Tylko nie powiedziałam dokładnie o tym czasie, nie? Że lepiej nie chodzi, złamie sobie rękę i nie pójdzie, nie?
Lepiej nie chodzić. Nie, taki chyba jeżeli ktoś jest zdrowy, to myślę, że najbezpieczniejszym okresem jest jeden rok. Raz w roku robić zdjęcie. To jest e, takie chyba najbezpieczniejsza granica robienia zdjęcia.
No. No to ja miałam ten odstęp czasowy.
No, no, odstęp czasowy i będzie ok. I jeżeli chodzi o brak świadomości na temat ludzi na temat promieniowania, to, to jest jeszcze tego inna strona, że ludzie boją się, boją się promieniowania, ale właśnie to tutaj, to o tym nie powiedziałaś, ale promieniowanie owszem niesie za sobą ryzyko jakieś tam w przyszłości, w przypadku jego nadmiaru, natomiast na dzisiejsze standardy i na dzisiejsze aparaty, na dzisiejsze filtry, na dzisiejsze, na, na to, jak zadbany jest pacjent, w sensie odpowiednio ochroniony, jesteśmy w stanie bardzo zminimalizować tą, tą dawkę tego promieniowania i wśród na przykład starszych pacjentów, co jest bardzo, bardzo mylne, no ale no nic dziwnego, bo, bo nie ma tej świadomości na temat promieniowania, to jest to, że oni myślą, że pójdą na zdjęcie i będą świecić.
No właśnie, to o tym mówiłam, że musi być ochrona.
No to nie, to tak nie.
To nie trzeba tak.
Nie, to tak nie, nie, nie.
No, to, to nie na tym polega. Promieniowanie w lampie rentgenowskiej jest tylko wtedy, gdy naciskamy ten, tak jak w aparacie, spust migawki, kiedy tą ekspozycję wyzwalamy.
Czas ekspozycji, dokładnie. I wtedy ono się rozchodzi stożkowo do tego, co powinno wejść, czyli na przykład, nie wiem, tam do kolana, do stopy, do takiego i się nie rozchodzi nie wiadomo jak.
Ekspozycja pójdzie
Że tam na przykład wejdzie nie wiadomo gdzieś.
i później promieniowania nie ma. Tak, i później promieniowania nie ma, choć wejdziemy do gabinetu rentgenowskiego, to promieniowania nie ma, choć stoimy przed tą lampą, promieniowania nie ma.
Tak. To już nie ma.
Tutaj to nie jest żadne straszenie, po prostu promieniowanie, ono jest nawet teraz, je zażywamy ze słońca i my nawet właśnie odnośnie świadomości, my nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że my codziennie jesteśmy obarczeni promieniowaniem jonizującym od tła naturalnego i wydaje nam się, że boimy się pójść na zdjęcie R T G, bo będziemy napromieniowani, a nie zastanawiamy się nad tym, że jesteśmy promieniowani cały czas.
Dokładnie. No właśnie. Że chodzisz po świecie i zawsze dostajesz jakieś tam promieniowanie.
Tak, to, to o tym się, o tym się nie myśli, ale trzeba pójść na zdjęcie, to nie, ja nie pójdę, bo miałem ostatnio, bo nie, bo to mnie będą prześwietlać.
Nie, bo się boję. No to ja teraz jakieś powikłania.
Jeżeli tak, jeżeli nie ma konieczności badań, a chcemy się skontrolować, owszem, kontrolujmy się, ale róbmy to w odstępie czasu.
Tylko tak, i pamiętajmy, kiedy było ostatnio robione jakieśkolwiek zdjęcie albo jakieś inne badanie z diagnostyki obrazowej.
No, jak, jak sprawdzian diagnostyki obrazowej, tak jest.
No tak. No i ostatnim było podsumowanie.
No to podsumuj, zacznij teraz ty, podsumuj.
Czyli no to, no to po-, dobra. No to myślę, że to, co zebraliśmy, no to tak naprawdę, no warto jednak, jeżeli ktoś faktycznie by chciał, bo jak ktoś nie chce, tylko sobie idzie, no nie wiem, bo po prostu a co mi to tam, to sobie pójdę i coś tam, nie? No to ja tak poszłam właściwie, więc, ale zaczęło mi się to podobać, więc dlatego zostaję w tym, bo tak naprawdę no nie, nie, nie chodzi o zarobki, tylko tak naprawdę no zaczęła mi się ta nauka podobać, praca z tym pacjentem, niby teraz pracowaliśmy z osobami zdrowymi, no bo wiadomo, w szkole no to nikt chory nie jest tak naprawdę i my nie możemy bezpośrednio zrobić zdjęcia, a, ale tak naprawdę no to no moim zdaniem, jeżeli ktoś nawet nie miałby styczności, to i tak możecie do tego iść po prostu.
Oprócz mnie.
Dlatego, że no spróbować, bo spróbować zawsze możecie. Czy ktoś, nie wiem, chce być, nie wiem, nie wiem, jakiś tam opiekunem medycznym, czy coś takiego, też możecie w to iść, także to jest równie dobrze, to prawie to samo też jest zawód medyczny, ale jest całkiem inny niż to. A tak naprawdę no to w tym no dużo się dzieje. Na każdym szczeblu moglibyście pracować, więc dużo rzeczy jest tam, gdzie możecie po prostu iść do pracy. Niekoniecznie to muszą być zdjęcia R T G, bo możecie na tomografii pracować, na, no, na tym radiologii zabiegowej. No kto będzie co chciał, w czym się poczuje tak naprawdę lepiej. I wtedy zdecyduje i też jego przyjmą, no bo to wiadomo, nie? No ale tak jak myślę, że po prostu ktoś, kto y, chce faktycznie być w tym, to przysiądzie i się nauczy tak naprawdę tak, żeby wiedzieć, żeby mieć z tym styczność i tak naprawdę, no No spróbować się przełamać, nawet jakby się ktoś bał, bo czasami jest tak, że się możesz przełamać tak naprawdę i nie mieć z tym problemu, że jak na przykład przyjdziesz i praktyki przyjdą i coś możesz zrobić, to Jezu, boję się, nie zrobię. No ale jeżeli ci pozwolą, to iść, spróbować i zrobić tak naprawdę, bo później przyjdziesz do pracy i co? I nie będziesz wiedział nic. Nauczysz się wszystko od podstaw i tak, ale no lepiej spróbować na praktykę, jak coś ci dadzą zrobić.
Próbujcie, zachęcamy do, jeśli macie w swoich rejonach szkoły policealne z tym kierunkiem. Zawód jest potrzebny, elektroradiolodzy są potrzebni. Próbujcie, może się sprawdzicie w tym zawodzie, tego wam z całego serca życzę. A nam już zostało tylko pięćdziesiąt dziewięć sekund tego nagrania, dlatego więc będziemy kończyć.
Więc będziemy kończyć.
Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie, to coś odpiszę. A jeżeli będzie jakiś szerszy temat, to po prostu nagramy jakiś osobny odcinek w tym, w tym temacie, jeśli będziecie mieli dużo pytań.
Kolejne po prostu.
Możecie również zadawać pytania, to może jakiś nawet Q and A elektroradiologiczny zrobimy, to też yy, chętnie poznamy, co macie za pytania do nas. Także nie bójcie się, pytajcie, zapraszamy na taki kierunek, sprawdźcie się i życzę wam, żebyście byli dobrymi elektroradiologami.
No to, no, no tak. Macie jakieś pieniądze?
Nie.
Brakuje mi.
Nie, nie mamy.
Na górę się.
No.
A.
Nagrywamy jeszcze zakończenie, bo tutaj ludzie w stanie znacznym nas,
<laughs> Pewien pan nam przeszkodził.
którego słyszeliście, to tam w fragmencie zostawię.
Pewnie będzie.
Finisher generalnie.
No szczerze, no to zapraszamy was do jakoś podjęcia nauki na tym kierunku, jeżeli macie taką możliwość, nie wiem, będąc po technikum czy liceum, bo tak naprawdę no to, to jest zawód przyszłościowy. I też jak ktoś tylko żeruje na pieniądze, no to są pieniądze niestety, no ale lepiej, żeby ktoś, kto po prostu nie ma, jakby powiedzieć, pieniędzy, że tylko za pieniędzmi pójdzie, no to najlepsze są takie osoby, które nie idą za pieniędzmi. Bo tak naprawdę wtedy przyjmiecie godnie tego pacjenta i tak naprawdę on poczuje się zaopiekowany i będzie po prostu wiedział, że jak trafi następnym razem w wasze ręce, to nie będzie się bał, że krzywda się mu stanie.
Tak jest i ważna jest, yy, ważna jest ta empatia, o której mówiliśmy. Także kończymy teraz. <laughs> Próbujcie, yy, zapraszamy i zachęcamy do kom- też do komentowania.
Zachęcamy.
Chętnie poznamy waszą, waszą opinię, co chcecie, to pytajcie.
Opinię.
Jak będzie, jak mówiłem, jak będzie jakiś szerszy temat, to
To dogramy w następnym odcinku po prostu coś. Chyba że nie, no to wtedy.
dokładnie. Trzymajcie się. Cześć.